Cześć Radosławie. <laughs>
Cześć. Człowiek ze wsi wyjedzie, ale wieś wokół nas.
No i o to chodzi.
Krówki, opryski.
Ale od razu przyjemniej, nie?
Od razu przyjemniej, człowiek zrzuca z siebie te problemy. Tutaj proszę bardzo, będzie wyjeżdżane czy wjeżdżane? Nie, opryski są robione.
Wyjeżdża pan.
Wyjeżdża, więc sobie elegancko tutaj. O, thank you, thank you so much.
A co ty tyle tabołów masz?
Zaczynamy. Zaczynamy pierwszy dzień weekendu. Wczoraj, wczoraj mieliśmy trochę zajęć, a dzisiaj co? Relaksik. Idziemy.
Relaksik. A gdzie zaraz zobaczycie, nie, Miniu?
Idziemy robić na... Dokładnie. Będziemy szli przez te piękne łany. Zobaczcie, ja jestem na bieżąco to, co się dzieje w Polsce. Susza, susza i jeszcze raz susza. Wiecie, co tutaj się dzieje? Wczoraj była taka pompa, że dzisiaj już walą opryski. Zobaczcie, jakie są łany. Dzisiaj będziemy mówić dużo o wsi, bo ja też pochodzę ze wsi, Alinka z miasta, więc dzisiaj jak będę przygotowywał to wszystko, co mam tutaj, tutaj.
Ale masz trochę.
I Ala, pokaż, co też masz, cały zestaw turystyczny.
<laughs> A ja to owoców i loda.
No będzie, będziemy naprawdę biesiadować. Zobaczcie te przepiękne łany. Jakie to zboże? Piszcie w komentarzach.
<laughs> Jakie zboże, tak?
Tak.
Ja nie wiem. Jesteśmy, kochani, już na miejscu. Radek nosi drewno na ognisko.
Jesteśmy na miejscówce, legalnie.
Tak, zaraz wam pokażemy.
Sikalafą.
A jeszcze przy okazji, między innymi wam pokażę, co zabraliśmy z domu. Jak już pojemy sobie.
A ja wam w międzyczasie pokażę, co, co, co nas, y, jaka nas nie, y, przyjemna niespodzianka y, spotkała. Patrzcie, nie chcę tej pani stresować, ale będzie się kocić owca.
Co ty gadasz?
No, jakiś baran będzie miał młode.
Myślisz, że ona...
No poważnie, zobacz.
Hmm. Co ty gadasz? Mi się wydaje, że ta owieczka jest chora, a nie?
Nie, nie, ja widzę, że ona i ma śluz. Już nie podchodź blisko, nie stresuj jej. Ja jestem człowiek ze wsi, to się znam.
No ale...
Ona będzie się kocić.
No to lipa teraz, będziemy jej przeszkadzać.
Nie, ona w swoim środowisku naturalnym, ona się tutaj, wiesz.
Tak? O kurde, ale nam się trafiło. No to <laughs> szok.
Gratulation. O. No dobrze, niech sobie leży, a my pokażemy, co wzięliśmy, nie?
<laughs> No właśnie ten materac chcę pokazać, kochanie.
A jaka twarz.
<laughs>
Teraz. Ale ma teraz, bo Ala będzie leżeć. Ja przy okazji też po uczcie.
Tak. Ja będę leżeć, Radek będzie drewno nosić. Trzymaj telefon.
Ściereczka. Ala pokaże.
Czy tam pokażę?
Voila. Dzień dobry, Alu.
Siemanko, siemanko.
Myszka Miki Kaczo Donaldos.
A ja...
Jak zgrabno.
Gdzieś będziemy w cieniu leżeć, nie?
Ja nie wiem, gdzie dzieci...
Bo ja nie mogę się narażać na słońce.
No, a jak Ala ciąża?
Co, no spoko, teraz już lepiej, to wiele.
O wiele lepiej.
Czekaj, jak to było? <laughs> Jak to się rozkładało?
Później tam coś trzeba było chyba przykręcić i pompować, nie?
No właśnie nie pamiętam. Jak to się robiło? A dobra, mam.
No ja też nie mam.
To się zdejmuje po prostu.
Tak?
No i pompujemy. Nie trzeba pompki. <laughs> To jest dobre, nie?
No fajne to takie.
No.
Ja ci to zaraz szybko napompuję.
A spoko, ty sobie noś drewno, a ja będę sobie pompować.
Tak?
Ale wydaje mi się, że nawet może pod tymi drzew, drzewami.
Nie jesteśmy też sami, są tam na górze sąsiedzi, bo to są takie trzy, trzy poziomy, słuchajcie. My jesteśmy na najniższym tutaj, na samym słońcu.
Na samym słońcu.
Tutaj kawałek, gdzie tutaj nad, yy, nad moim palcem jest drugi, tam też jest miejsce na ognisko.
Czekaj, bo nie...
I trzecie przy samym wodospadzie. Ale my też jesteśmy obok wodospadu, ja wam tutaj pokażę. Pięknie zazieleniło się wszystko. Ala tam pompuje. Trochę ruchu musi mieć, nie za dużo, ale musi mieć. Powiem wam, że ta ciąża, yy, początek był no tragedia. Ale to Ala się wypowie, ja tak po, po cichaczu wam mówię, bo idę teraz sam. O Jezu, czuć ogień, czuć wszystko. Zapach. O ja na drzewa, drzewa szukam, a tu drzewa leży ile trzeba. Ale super. Nie ma teraz takich dużych opadów, to ta woda tak leci, bo leci, ja wam pokażę. Ale pokazywałem wam tu kiedyś, jak byliśmy za Linką parę miesięcy temu, to tutaj te kamienie to ja układałem. O. Zobaczcie, tutaj teraz można wejść, a tak to tu fest było wody. Przepiękne miejsca tu są. Będziemy teraz łazić. Yy, wszystko żeśmy sobie tak pozaplanowywali. Przepiękne te skały są, prawda? No też trzeba uważać, żeby na łebce nie poleciało, bo się osuwiska robią. Tu jest mnóstwo drewna, więc przyjdę tutaj też pozbierać.
O. Ale pięknie, słuchajcie, cisza, spokój, ludzi nie ma, sama natura. Zero stresu, nerwu. Trzeba tak odpoczywać, ale bym się śmignął tam na dół, ale czuć ogniskiem dobrze, ja też idę palić. A zaraz wam pokażemy, co, co mamy na, na tą ucztę biesiadną. Ale tam owocki, warzywa. Ja tradycyjnie żeberko, boczek, surowy boczek ze skórą, nadzieję na kij. Ładnie opiekę, będzie sikalafą. Ala, ala dyma! Ala, co robisz? Kankana tańczy.
Ile? Minio, dwie minuty zrobione.
Dwie minuty, prawda? Zobaczcie.
I zatykam.
Zatykamy. O.
Wydaje mi się, że ja tam pójdę pod drzewa iglaste. To jest piękny zapach.
Za daleko. Tutaj masz iglaste drzewa, Ala, zobacz.
Ojej!
Tutaj.
Ojej!
O, zobaczcie, sarnicę.
No coś pięknego. Żyć nie umierać. Zapraszam. <laughs>
No póki co u nas słońca dzisiaj nie zabrakuje.
No nie. <laughs>
<laughs> Ala, czemu się śmiejesz? <laughs> Powiem wam szczerze, że zacząłem oglądać yy, różne tam kanały, a przede wszystkim yy, Andrzeja i pana Gienka z Podlasia. Nawet dzwoniłem do pana Andrzeja, nie, do pana Gienka dzwoniłem i rozmawiałem tam chwilę, no i ostatnio obejrzałem filmik, jak jechał Andrzej z bratem Jarkiem pastuch tam robić. I wyobraźcie sobie, stopo, sznurek od stopowiązałki pakowali na wóz, mówi jego Jarek, brat Gienka, ty chyba starczy tyle, nie? A on mówi, weź więcej, bo jak zabrakuje. <laughs> Nie, no to było, to, to było coś wspaniałego, no, ale, ale tak to jest. Czasami ja też mówię, hello, how are you? You talking to me? <laughs> Różne rzeczy, nie?
Cicho, jak, jak się nauczył.
No słuchaj, w pracy, w pracy my British biegle.
<laughs> A jak... No tak. Znaczy biegle, no.
Sprzęcior jest, muzyczka będzie.
Muzyczka będzie. Jak widzicie, nie bez powodu wzięliśmy sobie ten materac. Będziemy leżeć, jak się najemy.
Oczywiście.
Może pokażemy, co wzięliśmy do jedzenia. O.
Dokładnie, ja po drodze mówiłem, ale mam swój magiczny kuferek.
Tak? A to już pokazywałam.
O.
Tu mam tak. Truskaweczki wzięłam, y, winogron, arbuz i borówki.
Borówki.
Dzięki, Minio. <laughs>
Aha.
Co, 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 córka?
Ta, syn czy córka? Jeszcze nie wiemy, dopiero w lipcu będziemy. O Jezu, jak to jest ślicznie, no zobaczcie.
Jest tak, chlebek,
Będziemy leżeć i patrzeć.
boczuś,
A, już pokazuję. <laughs> Dobra, co tu mamy? Bułeczki, boczek.
no woda to wiadomo, chlebuś,
O, chleb polski, ja się położę. <laughs> Pokaż, pokaż.
żeberkos, przepiękne żeberka, przepiękny kawałek boczku, nadzieję na patyk, będziemy nakrajać, przyprawa też jest, wszystko jest, patrzcie gdzie telefon leży.
Uuu, smacznie.
O dziwo nie dzwoni, ale to dobrze.
Dokoła roztańczony tłum.
Ja wiruję ala z Rado.
<laughs>
Nóż, y, musiałem zabezpieczyć go, zawinąć, bo w razie milicji czy coś, y, bardzo duży problem by był.
No, to co, nawet takie zabezpieczone już mamy lipę.
Tak, no dlatego mówię, no nawet jakby zatrzymali czy coś, no widzą, że tutaj nie, nie, nie idziemy na wojnę, ale na, ta, na takie rzeczy bardzo zwracają uwagę.
To co? No, już mamy lipę, już byśmy...
Co tutaj jest? Ser.
Nie. Ogóreczki kiszone. Nie pamiętam już.
A,
Ogóreczki kiszone?
ogóreczki kiszone.
No.
Wspaniała rybka.
Rybki dwie.
No, dwie też pójdzie na, na paciol. Coś wypadło.
Mmm, z grilla.
Pokrywka od pieprzu.
<laughs> Jakiś skromny pieprz.
No tak, najlepszy, świeżo mielony, tam on świeży, on świeży, to, ale ta przykrywka mnie zawsze denerwuje, bo wypada.
<laughs>
Ale to nic. No, ala tam sosy, nie sosy, ja pokażę. O, tutaj nie trzeba, reklamóweczkę na śmieci mamy. Cuda nie widy sosy.
Sosy czosnkowy, tam szczypiorkowy, kremowy.
No, takie tam.
Następne, bo ja do sałatek muszę mieć sól z pieprzem.
Sól, yy, sól z pieprzem, ale to jest sól.
Morska.
More.
Mor. <laughs>
More.
Oliweczki. Ja, ja fety nie będę jeść, ale oliwki zjem.
Oliweczki. Feta jest dobra, zdrowa.
Ale ja nie mogę teraz.
Podpałka. A, nie możesz? Czemu?
Nie. No nie wiem, czy tam, żeby nie jeść teraz takich rzeczy.
Cebulka czerwona, yy, biała.
Biała, czerwona.
Tu następne kosidło.
Co tam jeszcze masz? O kurde, ile noży.
Mówiłem ten większy, największy, to wzięłaś długi płaski. No dobrze, nic się nie stało. Folia.
No musi być, bo ziemniaczki będą.
Ojej, mój łosoś.
Ojej.
Trzeba go wyjąć z tego pakowania.
Ale on dobry jest, nie? Wędzony łosoś, kochani, do, na bułeczkę.
O, jest tak pyszne.
No, polecam was, zazdy.
No.
Co tam jeszcze masz?
W Aździe czasami lepsze rzeczy na tych polskich półkach, jak w tym polskim sklepie.
A ziemniaczki.
O, suróweczki, szpinak, szpinak nie wiem do czego, do pozłotka? No i halloumi, kozi, owczy, owczy, owczy ser, który jest wyśmienity.
Nie. Ojej, no, mu, no musi być. Musi być. Halloumi z Cypru.
I jedną rzecz, która...
Zakupiony w Szkocji w, w supermarkecie.
Jedna cytryna nawet jest do, do, do łososia.
<laughs> A do łososia wędzonego.
No do drugiej rybki, którą tu mamy, no uczta jak nic.
Papier, zdrapki dwie.
Papier.
Tam są.
O, i dwa... A może ja bogaty, nie wiem, ale kto zabroni biednemu bogato żyć, słuchajcie.
No tak. <laughs>
Ja wszystko przygoto- przygotuję, zrobię tam stół elegancko, żeby to wszystko wyglądało i powrócimy, pogadamy jeszcze.
No dobra, no to hej!
Hej!